Chiny nakładają trzydziestoczteroprocentowe cło na import z U S A. Bitcoin i rynki reagują spadkami. Coinbase wprowadza kontrakty futures na X R P. Czy to początek nowej ery dla rynku kryptowalut? Circle opóźnia I P O przez niepewność rynkową i wojnę handlową Trumpa. Brazylijski sąd zezwala na zajmowanie kryptowalut dłużników. Standard Chartered. AVAX może wzrosnąć dziesięciokrotnie do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Ethereum traci blask.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut. Chiny nakładają trzydzieści cztery procent cło na import z U S A. Bitcoin i rynki reagują spadkami. Chiny zaostrzają wojnę handlową z U S A, nakładając trzydzieści cztery procent cło na amerykański import i wywołują reakcję łańcuchową na rynkach. W ciągu kilku godzin po ogłoszeniu Bitcoin zanurkował o trzy procent, spadając poniżej osiemdziesiątego drugiego tysiąca dolarów, a stosunek długich do krótkich pozycji spadł poniżej jednego. Inwestorzy panikują. Nowe cła uderzą w amerykańskich górników kryptowalut. Import chińskiego sprzętu, jak koparki A S I C, stanie się znacznie droższy. To może wpłynąć na rentowność i tempo rozwoju sieci B T C w U S A. Ale nie wszystko stracone. Eksperci twierdzą, że w dłuższym terminie Bitcoin może na tym zyskać, jako niezależne aktywo wolne od polityki banków centralnych i napięć geopolitycznych. Bitcoin nie jest złotem, ale w czasach niepewności zyskuje własną siłę, podsumowuje Stella Zlatarew z Nexo. Czy wojna handlowa napędzi kolejny byczy trend dla B T C? Czas pokaże, ale rynek już zaczął grać na ostro. Coinbase wprowadza kontrakty futures na X R P. Czy to początek nowej ery dla rynku kryptowalut? Coinbase Institutional ogłosiło plany wprowadzenia kontraktów futures na X R P, jedną z najpopularniejszych kryptowalut na rynku. Nowe instrumenty finansowe, oznaczone symbolem X R L, mają zostać uruchomione dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, po uzyskaniu zgody od amerykańskiej Komisji do Spraw Handlu Kontraktami Terminowymi na Towary C F T C.
Każdy kontrakt będzie rozliczany w gotówce i odpowiadał wartości dziesięciu tysięcy X R P, co przy obecnej cenie około dwóch dolarów daje kontrakt o wartości dwudziestu tysięcy dolarów. Handel obejmie bieżący miesiąc oraz dwa kolejne, a dla bezpieczeństwa wprowadzony zostanie mechanizm automatycznego wstrzymania transakcji w przypadku nagłych zmian ceny powyżej dziesięciu procent w ciągu godziny. Inicjatywa Coinbase ma na celu zapewnienie regulowanego i efektywnego sposobu ekspozycji na X R P, szczególnie dla inwestorów instytucjonalnych. Choć konkurencja, taka jak Bitnomial czy międzynarodowe giełdy Binance, O K X, Bybit, BitMEX, już oferuje podobne produkty, decyzja Coinbase może oznaczać dalszą profesjonalizację rynku kryptowalut w U S A. Czy jednak inwestorzy odpowiedzą na ten krok entuzjazmem, okaże się już po premierze nowych kontraktów. Circle opóźnia I P O przez niepewność rynkową i wojnę handlową Trumpa. Circle, emitent stablecoina U S D C, opóźnił plany wejścia na giełdę z powodu rosnącej niestabilności rynków wywołanej nowymi cłami importowymi wprowadzonymi przez administrację Trumpa i odpowiedzią Chin. Firma dołącza do takich gigantów jak Klarna i StubHub, które również wstrzymały I P O z powodu niepewności inwestorów. Spadki indeksów S i P pięćset i Nasdaq oraz wzrost zmienności sprawiły, że warunki dla debiutów giełdowych stały się wyjątkowo trudne. Dla Circle opóźnienie to cios w strategię budowania zaufania instytucjonalnego i zgodności regulacyjnej. I P O miało wzmocnić pozycję U S D C jako preferowanego stablecoina w sektorze finansowym. Choć firma nie potwierdziła oficjalnie informacji, analitycy oceniają, że decyzja wynika z globalnych ryzyk i spadku apetytu na inwestycje w sektorze fintech i krypto. Brazylijski sąd zezwala na zajmowanie kryptowalut dłużników. Brazylia wprowadza rewolucję w egzekucji długów. Tamtejszy Sąd Najwyższy zezwolił na zajmowanie kryptowalut należących do dłużników w celu zaspokojenia roszczeń wierzycieli. Orzeczenie trzeciego panelu sądu zapadło jednogłośnie i wyznacza nowy kierunek w interpretacji cyfrowych aktywów w prawie cywilnym. Decyzja uznaje kryptowaluty nie tylko jako środek płatniczy, ale także jako cyfrową reprezentację wartości, która może podlegać egzekucji sądowej. Sędziowie otrzymali uprawnienia do bezpośredniego kontaktowania się z giełdami i brokerami kryptowalut, co ma usprawnić proces konfiskaty aktywów. Choć Brazylia nie uznaje jeszcze kryptowalut za Oficjalny środek płatniczy, ten wyrok może mieć dalekosiężne konsekwencje. Kraj od dawna zajmuje czołową pozycję w Ameryce Łacińskiej pod względem wolumenu transakcji kryptowalutowych, ustępując jedynie Argentynie. Wyrok wpisuje się w szerszy trend regulacyjny. Brazylijski rząd pracuje nad ustawami, które mają nadać kryptowalutom formalny status aktywów wartościowych. Choć kompleksowe przepisy dopiero się kształtują, sądowy precedens może przyspieszyć porządkowanie rynku i zwiększyć przejrzystość prawną w obszarze cyfrowych finansów. Standard Chartered. AVAX może wzrosnąć dziesięć razy do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Ethereum traci blask. Avalanche, AVAX, zyskuje coraz większe uznanie w oczach instytucji finansowych. Geoffrey Kendrick, główny analityk banku Standard Chartered, przewiduje, że do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku wartość AVAX może wzrosnąć nawet dziesięciokrotnie, osiągając poziom dwustu pięćdziesięciu dolarów. To oznaczałoby ponad tysiąc dwieście procent wzrostu w stosunku do obecnej ceny, która oscyluje wokół dwudziestu dolarów amerykańskich. Za optymizmem banku stoją solidne fundamenty projektu Avalanche, w tym dynamiczny rozwój subnetów oraz przełomowa aktualizacja protokołu Ethena, która znacząco obniżyła koszty operacyjne. Analitycy przewidują, że już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku sieć może obsługiwać ponad cztery miliony transakcji dziennie. Z technicznego punktu widzenia AVAX utrzymuje się w strefie akumulacji między piętnastym a dwudziestym dolarami. Przebicie poziomu oporu przy trzydziestym ósmym dolarze może otworzyć drogę do pięćdziesięciu pięciu dolarów jeszcze przed końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W raporcie Kendricka zaskakuje także zmiana nastawienia wobec Ethereum. Analityk zredukował swoją wcześniejszą prognozę ceny E T H z dziesięciu tysięcy do czterech tysięcy dolarów amerykańskich, wskazując na postępujący odpływ wartości do sieci warstwy drugiej, takich jak Base. Spadający wykres E T H B C dodatkowo sygnalizuje słabnącą pozycję drugiej największej kryptowaluty. Zdaniem ekspertów AVAX może stać się nowym liderem wśród altcoinów, a zbliżający się cykl rynkowy może to tylko potwierdzić. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.